Siema. Dzisiaj coś, czego nigdy nie było na kanale, czyli kontrakt w C S-ie. E, I dzisiaj jest plan, żeby zdobyć M cztery jeden S Czarny Lotos z nowej kolekcji Kilowata. Mam tutaj e, pompę z Kilowata, tą M K, ta M K też jest z Kilowata i, em, i ta M P siedem, więc trochę szans jest. Nie obliczałem nawet tego, ile my tu mamy na zysk, ile na stratę. Po prostu chcę jakiegoś fajnego różowego skina, tu jest zimny gradient, takie tam, no, no ogólnie coś fajnego. Ale zanim to, G cztery Skins oczywiście strona do otwierania skrzynek ze skinami do C S A. Jeśli masz ochotę, jesteś osobą pełnoletnią, możesz sobie wjeżdżać, kod promocyjny to jest oczywiście Santi siedem. Z moim kodem masz plus pięć procent do każdego depozytu, darmową skrzyneczkę Milspec na start. E, mam nadzieję, że też fajne szczęście ci wtedy dopisuje. No i jak masz ochotę coś wpłacić, to dawaj mi znać na Discordzie. E, wpłata skinami na stronę jest bezprowizyjna, masz tutaj różne tryby, też kontrakty takie jak dzisiaj w C S-ie, e, bitwy, zwykłe otwieranie skrzynek, tryb kontrol, także sobie sprawdzaj, a my lecimy z tym kontraktem. Nie będzie tutaj za bardzo emocji, bo zmienili to w tym C S-ie dwójce w Go, to przynajmniej podpisywaliśmy ten kontrakt jakkolwiek, a teraz to tylko klikamy tutaj i kontynuuj. Także no liczymy na coś z kilowata. Zobaczymy, co wypadnie, aż jestem kurczę sam ciekawy. Dobra. trzy, dwa, jeden. Proszę, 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 proszę. Uuu, ej, okej. Trafiliśmy kilowata, tylko nie trafiliśmy M-ki ee, tej, którą chciałem, a Uspa. Uspik też fajny. Uspik też fajny. Jaki stan jest tego Uspa? Bo w sumie to już mam jednego <laughs> takiego, ale po testach bojowych, okej, jaki float? zero dwadzieścia dziewięć, tam chyba jakieś słabsze skiny wrzuciłem, no ale ładny ten Uspik. Co ty, co, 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 co ty o tym powiesz? Co ty o tym powiesz? No. A z, mogę zobaczyć, co mi ile kosztuje jeszcze. Mm, mm, mm. czterdzieści trzy złote. Nie wiem, ile tam te skiny kosztowały, ale chyba profit. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Możecie napisać w komentarzu. Dzięki serdeczne, do zobaczenia w lepszym świecie. Cześć, cześć, cześć.